Nasi kibice przychodzą na stadion po to, aby zobaczyć dobre widowisko i w tym sezonie drużyna pokazała już nieraz, że potrafi wygrywać z najlepszymi. Pokonywała takie drużyny jak Legię Warszawa, jak Lecha Poznań na swoim stadionie. To wsparcie kibiców jest widoczne i ono tak naprawdę daje efekty wymierne w wyniku sportowym. Pokazała to akcja chociażby taka jak mierzenie siły dopingu. Dzięki niej kibice, którzy zgromadzili się na trzech kolejnych meczach i podbijali siłę dźwięku, siłę dopingu, mogli na mecz z Jagiellonią Białystok przyjść za pięćdziesiąt procent ceny. Bardzo ciekawym piłkarsko w wykonaniu Piasta Gliwice wyglądał miesiąc listopad. Był to miesiąc, kiedy aż trzy mecze z rzędu Piast rozegrał na swoim stadionie. Pierwszy z Górnikiem Łęczna, później z Lechem Poznań i na koniec z Wisłą Kraków. Dla wszystkich kibiców, którzy zdecydowali się zakupić wejściówki na mecz z Górnikiem Łęczna i z Lechem Poznań, przygotowaliśmy promocję, dzięki której na Wisłę Kraków mogli wejść za darmo. Oczywiście pamiętamy również o naszych karnetowiczach i to tak naprawdę oni zawsze mają najtańsze bilety. Ci, którzy zdecydują się zakupić bilety na całą rundę. Dużym eventem był benefis Jarosława Kaszowskiego, czyli zasłużonego piłkarza Piasta Gliwice, który jak nikt w całej Polsce z jednym klubem przeszedł całą drogę od B klasy do ekstra klasy. O tym, jak ważny jest Jarek dla tego zespołu, chyba nie, żadnej osobie w Gliwicach nie trzeba mówić, dlatego w sposób specjalny wraz z kibicami, wraz z udziałowcami Piasta Gliwice chcieliśmy uczcić Jarka, dlatego odbył się ten benefis, który cieszył się dużym zainteresowaniem. Był to ogólnie cały dzień imprez, gdzie poza głównymi atrakcjami, jakim było rozegranie ostatniego meczu przez Jarosława Kaszowskiego z drużyną Piasta Gliwice przeciwko Ruchowi Chorzów. Drugi mecz odbył się z gwiazdami reprezentacji Polski Jerzego Engela, która zmierzyła się z drużyną Jarosława Kaszowskiego złożoną z jego przyjaciół. Mogliśmy tutaj gościć naprawdę duże nazwiska, znane wszystkim fanom piłki nożnej w Polsce. W swoich działaniach staramy się również nie zapominać o tych, którzy potrzebują najbardziej pomocy, pomocy całego społeczeństwa. Jesteśmy najbardziej medialną marką w całych Gliwicach. Chodzimy z pomocą do tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Organizujemy zbiórki wraz ze Stowarzyszeniem Cała Naprzód na potrzebujących kibiców. Odwiedzamy również tych, których los doświadczył ciężko w życiu. Staramy się, aby nasi zawodnicy uczestniczyli w życiu całego społeczeństwa. Pomagamy również domom dziecka, na które wspólnie z kibicami, tutaj muszę podkreślić, organizujemy zbiórki. Kibice, którzy dostrzegają również problemy poszczególnych, pojedynczych mieszkańców miasta Gliwice, wskazują nam często osoby, którym możemy pomóc. W tym roku po raz drugi już odbyła się prezentacja drużyny na parkingu przy Europie Centralnej. Jest tam sporo miejsca na to, aby pomieścić naszych kibiców. Europa Centralna jest naszym partnerem, naszym sponsorem. Chcemy, aby nasza drużyna pokazywała się w całym mieście, dlaczego nie wykluczamy, że kolejna prezentacja odbędzie się już w innym miejscu.
Całe życie Piast Gliwice.
Już od dłuższego czasu skupiamy się na tym, żeby na stadion przyciągać jak najmłodszych kibiców, dlatego też powstały akcje takie jak Przedszkolaki na Okrzei. To jest akcja, którą zapoczątkowaliśmy już w zeszłym roku, w tym ona uległa troszeczkę zmianie, ponieważ najmłodsi dzięki temu, że spędzają u nas dzień, mogą również ćwiczyć, mogą również rozwijać się pod względem fizycznym. Wcześniej tylko te nasze działania skupiały się na tym, aby bardziej coś artystycznego się pojawiło, aby przedstawić im stadion. Dzisiaj skupiamy się również na tym, aby zadbać o ich fizyczność, aby pokazać im, jak ważne jest ćwiczenie i życie w duchu sportu.
Dwudziesta trójka! Szalalala! Dwudziesta trójka! Dziękuję! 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 Dziękuję!
Akcja przeprowadzana wspólnie z policją. Tutaj najmłodsi rywalizowali pod względem sportowym. No i finał odbył się na stadionie przy ulicy Okrzei, na płycie głównej. Była to nagroda dla najlepszych drużyn. Widowisko cieszyło się dużym zainteresowaniem i mediów, i, i społeczeństwa, także na pewno było to coś ciekawego, co będziemy chcieli powtórzyć, aby pokazać tym najmłodszym, a może nawet ich rodzicom, że stadion tak naprawdę jest bezpiecznym miejscem.